Witamy, witamy. Dzisiaj jestem z Peterson na kanale Tech Porady. Gramy dziś w Brawl Starsa specjalnie dla Was. Nowe odkrycia, nowy zawodnik. W kolejnym odcinku zapowiadała nam się Yowi Jowita. W tym odcinku gramy z Peter 1235, także zawodnik, jeżeli chcecie dołączyć do jego klubu gry, zapraszam. Witaj Piotrze, cześć.
Cześć.
Co dzisiaj będziemy robili na kanale?
Dzisiaj będziemy robić tak. Mamy najpierw w sklepie za darmo rzecz. To może ją najpierw sprawdźmy.
Odbierzmy tą rzecz, zobaczymy, co jest ciekawego, co nam się na
O!
kanale. O, super, 168 monet.
To odbieramy.
No to odbieramy. Jest, 168.
I fajna emotka.
Odblokowana została emotka. No to odbieramy.
Zobaczmy, oj, tutaj nie. O, mamy megaboxa jeszcze za darmo.
No, zobaczmy, co mamy w megaboxie.
O, 4 rzeczy.
O, Chrys, 200.
Ulepszenie do Bulla, do Shelly, do El Primo, no i do Shelly, do Nity.
Ale mamy farta, niesamowite. I donity. I co teraz będziemy robili, powiedz?
O, jeszcze mamy ulepszenie za darmo
O, za darmo mamy ulepszenie El Primo.
do El Primo.
Rozumiem.
No i takie różne strojki do postaci.
I kostiumy.
Może kogoś ulepszmy.
No kogo? Kogo proponujesz ulepszyć?
No, Nitę.
No to dajemy Nitę. Kto jest twoim ulubionym zawodnikiem w grze Brawl Stars?
No, tak ogólnie to wszyscy, bo ja tak bardzo lubię El Primo i Rose, bo oni mają fajnego ultra.
Grałem z Yowi Jowitą, rozumiesz, i najlepszym jej zawodnikiem był na początku Colt, ale później stwierdziła, że jednak woli Bulla. Dziwny wybór, jak na Yowi Jowitę, no ale... No to robimy, ulepszamy.
To jeszcze ulepszymy El Primo.
Okej.
Wbijemy mu rangę.
Ostatnio graliśmy na kanale Tech Porady w rozgrywkę drużynową. No było nas aż tu 3-4 zawodników. No ogień w szopie, muszę ci powiedzieć.
No.
Działo się, działo się, aczkolwiek wszystkie mecze przegraliśmy.
No to teraz
Nie wiem, jak to się stało, ale wszystkie mecze przegrywaliśmy. Mam nadzieję, że z tobą będzie nieco inaczej.
tak.
Z racji na doświadczenie, ilu zawodników masz?
34.
34 postacie?
Tak.
No my tutaj gonimy cię, jesteśmy daleko w lesie, daleko w lesie.
To klikamy graj.
No to rozpoczynamy grę.
O, mojej gry. Rozpoczynamy rozgrywkę. Pamiętajcie, jest możliwość gry na komputerze stacjonarnym poprzez BlueStacks, czyli oprogramowanie umożliwiające rozgrywki na komputerze stacjonarnym.
Tak.
Na kanale Tech Porady jest również pokazana opcja, czy też możliwości, jak możemy to zrobić. A my tym samym rozpoczynamy powoli rozgrywkę.
Klikamy graj.
No to gramy. Pamiętajcie, my w tej chwili gramy na komputerze stacjonarnym, tak jak Wam mówiłem, jest możliwość gry na komputerze stacjonarnym. Rozpoczynamy.
Idziemy po jakieś teraz gemy. Bo gemy pomagają nam zdobyć większość życia, HP i takie różne damage'a też na przykład.
A tłumacz naszym widzom początkującym, co to oznacza.
No to czyli, że postacie na przykład mają większego damage'a.
A co to jest damage? Wytłumaczmy widzom. Dla doświadczonych pewnie jest to sprawa jasna. Dla początkujących wytłumaczmy.
Damage to czyli, że po prostu więcej ta postać zadaje, co teraz właśnie gram El Primo.
A, czyli atak jest bardziej skuteczny, rozumiem, tak?
Tak.
Rozumiem. No to gramy. No, całkiem nieźle nam idzie, widzę. Ale funkcje. Pięknie. Godzilla nam ucieka.
To jest ból.
Tak, ale zawodnik nazywa się Godzilla.
I wygraliśmy rundę.
Pięknie. Wygraliśmy rundę. Pięknie. Co teraz będzie się działo? Wytłumacz.
No, tak, zdobywamy.
A, zdobywamy poszczególne funkcje.
Za pierwsze miejsce jest zawsze w parach 9 pucharków, na solo jest zawsze 10 pucharków.
10. Rozumiem, czyli...
No i jak zdobędziesz drugie miejsce, no to jest mniej, no i tak coraz.
Rozumiem, proporcjonalnie mniej od zajętego miejsca. A teraz co będziemy robili? Wytłumacz.
Tutaj się wbija poziom, tutaj o, mamy coś za darmo w karnecie.
Co to jest?
To jest 10 gemów.
Klejnoty. I co dzięki temu możemy uzyskać?
Mamy teraz 20. Dzięki temu możemy uzyskać właśnie kupno tych strojów, co mamy w sklepie, albo megaboxy.
Rozumiem, czyli zbieramy, nadal zbieramy, tak?
Tak, albo możemy doładować sobie poziom w karnecie.
Rozumiem, rozumiem. Co teraz proponujesz grać? Gramy dalej?
Tak, gramy dalej.
No to gramy. Kolejna rozgrywka specjalnie dla Was. Tech Porady i Adamus. I Piotrus. Adamus nas tutaj naśladuje, podgląda.
O, mamy takiego prawie samego kolegę w klanie, tylko że on ma mniej chyba mocy.
My jesteśmy dopiero początkujący. 4 odcinki specjalnie dla Was nagraliśmy. Chcemy robić to od początku, od podstaw, żebyście zrozumieli tą grę, dlatego staram się zawodników bardziej doświadczonych tutaj przymusić, delikatnie mówiąc, do tłumaczenia, co się dzieje na planszy.
Zabiliśmy teraz Nitę, teraz Colt.
No i jak będziecie mieli tyle gemów, no to dzięki temu możecie zabijać więcej typów i wygrywać cały czas prawie. Tylko trzeba uciekać przed takimi postaciami jak El Primo, Barley, Rosa i
Rozumiem. A chciałem wam powiedzieć, że Piotr jest specjalistą od gry. Jak ta gra się nazywa?
Fortnite.
Fortnite'a. Ile godzin masz wytłuczonych? No pewnie co nie mało.
Tak.
O, Fortnite'a.
Bardzo lubię tą grę.
Okej, wielkie starcie.
Teraz gramy wielkie starcie właśnie.
Wielkie starcie oznacza, że zostało nas tylko trzech, tak?
Tak, to zawsze osoby wygrywają, które mają więcej gemów, czyli tych mocy.
Rozumiem. Mocy.
No ja z sojusznikiem mamy tyle samo HP. Znaczy prawie tyle samo HP. No i wygrywamy.
Pięknie. I co? Wygrywamy kolejną rundę?
Tak.
To jest niemożliwe. To jest niemożliwe.
No i tak jak mówiłem wcześniej, że za pierwsze miejsce 9.
Kolejna dziewiątka specjalnie dla nas.
I mamy drugą rangę. Jeszcze trochę i może wbijemy do 5.
Rozumiem. Aha, piąta.
To nam pomaga właśnie wbić karnet i takie różne rzeczy.
Rozumiem, rozumiem, jasne. Okej. Czyli mamy kolejne pucharki na naszym koncie.
O, mamy odblokowanie.
O, odblokowanie. Co oznacza odblokowanie?
To jest chyba do robienia tych wyzwań pobocznych postaci.
Rozumiem. Poboczne. Rozumiem. Czyli dzięki tym odblokowanym funkcjonalnościom możemy robić dodatkowe, poboczne.
Tak. Misje. Teraz otwieramy skrzynkę.
Ale to nie jest Megabox, to jest normalna skrzynka.
Tak.
Rozumiem. Shelly.
Ulepszenie do Shelly, do Nity,
Pięknie. El Primo.
do El Primo i 200 żetonów.
El Primo już chyba miał maksa, co? Pięknie.
Może ulepszymy go. Widzę, że postacie mają wyzwania do zrobienia.
Możesz nam wyjaśnić, o co chodzi w postaci do wyzwań?
Dzięki tym wyzwaniom wbija się poziom w karnecie. I to trzeba zawsze je robić, bo...
A możesz naszym widzom jedną taką funkcjonalność pokazać, zagrać, to wyzwanie wykonać?
No dobrze. Tutaj właśnie w tym karnecie są te wyzwania, co trzeba robić. Dzięki tym wyzwaniom jest tu pokazane, że 250 jak wygrasz 5 razy Rozą, El Primo jak wygrasz...
Rozumiem. Rozumiem, dostaję te żetony.
Tak, no to zrobimy El Primo.
No to robimy El Primo. To wyzwanie, tak?
Tak, gram.
No to jedziemy.
Starcie w trybie. Każda drużyna przy...
To jest naszym sojusznikiem Barley.
No to chyba dobrze, co? Dobra postać, fajna.
Tak. No bo on nieraz pomaga, jak tu za ścianką ktoś stoi.
No i wytłumacz mi to wyzwanie. <clears throat> Rozumiem, że musimy po prostu
Tak, musimy mieć cały czas pierwsze miejsce.
cały czas pierwsze miejsce.
Tak.
A przez ile rund?
Przez tyle, ile każe to wyzwanie.
Czy jedną? Czyli 5, tak?
Tak.
Rozumiem, czyli musimy wygrać 5 razy.
Tak.
Pięknie. Pięknie. Ale nam punkty rosną. Pięknie, mistrzostwo.
Jakby to powiedzieć, najlepsze skiny to są El Primo i Rosa, bo oni mają jakby najwięcej życia.
Aha, czyli najbardziej odporne są to postacie na uderzenia.
Tak. Ale Nita jest też najlepsza, bo ona ma tego miśka i rzuca zawsze. To nieraz może pomóc kogoś zająć, a...
Rozumiem. A ona wtedy naparza.
Tak.
Rozumiem. Czyli widzicie, kolejny specjalista na kanale Tech Porady z rozgrywek Brawl Stars. Mam nadzieję, że kiedyś uda nam się stworzyć drużynę opartą o Petersa i Yowi Jowitę i wtedy Tech Porady będzie się uczył od najlepszych. Czyli 34 postacie na twoim koncie. Długo ci to zajęło, żeby te 34 postacie...
Tak. Tak, bardzo długo.
Mniej więcej ile? Rok czasu już grasz?
No, od początku tego Brawl Starsa.
Od początku gry. No to dłużej. Gra prawie 2 lata ma już.
O, mamy tutaj jedną już tego.
A tu mamy coś takiego jak ulecz.
Tak.
50 tysięcy punktów życia.
To bym musiał takim skinem innym, żeby zrobić to.
Rozumiem. Ale my wykonujemy na razie to zadanie, czyli zostały nam jeszcze ile rozgrywek?
Tak. O, mamy coś do odebrania. Małą skrzynkę. Pieniążki, 21.
Czyli monety 21.
Ulepszenie do Shelly.
Rozumiem.
Ulepszenie do El Primo.
Rozumiem. A nam ile zadań zostało jeszcze? Gdzie tu jest pokazana liczba zadań?
Zadania są tutaj, misje inaczej to jest nazwane.
Ile nam jeszcze zostało do wykonania? Aha, jedną wykonaliśmy na razie.
Tak.
No to jedziemy dalej. Dzisiaj Wam pokażemy, jak wykonać...
Może kogoś ulepszymy, może.
No to ulepszamy.
Wszystkich może ulepszymy. O, Bula już na mocy drugiej. Shelly będzie na mocy czwartej. Gramy.
Rozpoczynamy. To będzie starcie nasze drugie. Zostaną nam jeszcze wtedy 4 starcia. I to będzie specjalnie dla Was kolejne...
Zrobione zadanie.
Specjalnie dla Was zrobione zadanie. Pięknie. Pięknie. Masz dzisiaj Dan. Ale powiedz mi, czy to są boty, ten drugi zawodnik, czy to jest realnie grający zawodnik?
To znaczy nie wiadomo, mogą być to boty albo naprawdę gracze. To zależy
Chociaż po nazwie...
od mocy i tego.
Ale widać, że po nazwach to raczej na bota nie wygląda, co? Bardziej na zawodnika.
Tak.
Na przykład jak ten gracz, co zabijał go przed chwilą.
Tak.
Bo tu różni gracze grają z różnych krain.
Rozumiem. Bo to jest
To jest dla wszystkich gra, no i wygraliśmy właśnie.
ogólnie światowa. Kolejna druga runda. Zostały nam jeszcze 3 rundy. Dajemy jazzu.
Ranga trzecia.
Ranga trzecia. Coś wbijamy.
No to teraz znowu zagramy, żeby zdobyć te moce.
Rozumiem. Czyli zostało nam jeszcze...
O, mamy znowu coś do odebrania w karnecie.
No to odbieramy.
Skrzynkę.
I co zobaczymy, co w tej skrzynce jest. 2 monety.
52 pieniążki. Ulepszenie do bóla.
Ulepszenie bóle. A widzisz, już się czegoś nauczyłem od was.
Do Rozy 14. Mamy Darryla.
Pięknie.
Bardzo rzadki.
Darryl sieje postrach. Bardzo rzadka postać.
Tak.
No widzisz?
Weźmiemy Darryla i zobaczymy, jak on mocny. Ale mieliśmy dokończyć wyzwania. No to dokończymy.
Dobrze, dokończmy wyzwania. Zagramy jedną rundkę Darrylem i myślę, że Peters będzie naprawdę szczęśliwy i ja, że mogłem skorzystać z jego doświadczenia dzisiaj specjalnie dla was.
Tak.
Miejmy nadzieję, że Yowi Jowita dołączy do nas w kolejnej rozgrywce, tak, w kolejnym odcinku.
W kolejnym odcinku.
I naparzamy.
To wszystko zależy od rangi i ile ma się rangi. Jak ma się pierwszą, no to boty na początku, a później to już tak normalni gracze.
Zawodnicy, tak?
Tak. Na przykład twoi sojusznicy.
Rozumiem. Oj, ktoś tutaj się w krzakach schował. Ale Primo tam miażdży wszystkich. Nie.
No właśnie El Primo to taki...
O, mur, ściana, wszystko idzie w pył.
Shelly nie zdążyła użyć ultra. Rosa.
Oj, nie trafiłeś chyba. <laughs> O, ale poszło.
Żegnamy Rosę.
Zmiażdżył. Zmiażdżył. To już trzecia runda, zostały nam dwie. Jesteśmy po prostu niepokonani. Ponownie wróciły Tech Porady, wróciły na falę.
Ranga piąta.
Po nieudanych rozgrywkach z ostatniego nagrania.
To wszystko zbieramy za to, że jak wygrywamy.
Rozumiem, rozumiem, razem. Co byś poradził nowym zawodnikom, którzy zaczynają przygodę dopiero
No po prostu zbierać postacie i wbijać rangi na maksa.
na maksa?
Czyli do 20 rangi.
Do 20 rangi.
Albo maks do 15.
Rozumiem, rozumiem. I korzystać z doświadczenia.
Tak. Karnetów, kupować karnety, bo tam dostaje się za darmo skiny. To dzięki tym karnetom.
Rozumiem, wówczas. Dobrze.
I dzięki temu karnetowi, co jest zawsze tutaj.
Dobrze, co teraz robimy?
No, gramy kolejną rundkę, skończymy te wyzwania.
No, zostały nam dwie rundki i zobaczymy tą nową postać. Co to za postać?
Tak.
Pokażemy naszym widzom nową postać, którą zdobywamy.
Każda drużyna przeciwko sobie.
O, mamy teraz Bulla, witamy Bull.
To chyba dobrze, co? Ból jest twardy.
Tak, Bull ma takiego ultra też fajnego nawet. On też rozwala niebiescy.
Ultra to jest jego funkcja, jego moc, która jest przypisana w grze.
Moc. Tak.
O, ale dostaliśmy.
Wszystkie postacie są na przykład, na początku to są takie zielone postacie, niebieskie, później złote, później... No różne są postacie, różnego koloru.
Rozumiem. Oj, chyba odzyskujemy moc, odzyskujemy moc.
Tak.
Tak, rozumiem.
Na początku zawsze mamy Shelly, ale dzięki jej możemy wygrywać niektóre rundki na początku. Takie jak solo, pary. Znowu wygraliśmy.
Jest! Mega, wygraliśmy.
Teraz 9 gemów mieliśmy.
Pięknie. Została nam ostatnia runda. Ostatnia runda i wykonamy zadanie dodatkowe.
Tak.
Bo zdobyliśmy za każdym razem pierwsze miejsce. Pięknie, 337 pucharów, dodatkowe postacie, ulepszamy, poprawiamy. Gra spłatka.
No to teraz znowu gramy.
Tak, gramy, bo nic nam w tej chwili jakieś dodatkowe funkcje doszły?
Tak.
Nie, nie, na razie nic nie doszło.
Bo zawsze się wyświetla, jak coś tam jest za darmo w karnecie.
Rozumiem.
A co dzień, czyli jutro na przykład, dostaniecie znowu za darmo rzecz.
Ale rzecz to znaczy co? Ulepszenie jakieś.
No w tym sklepie, bo to jest taki sezon teraz, że za darmo rzeczy się dostaje.
Aha, czyli to jest taka pora. Dobrze trafiliśmy na rozgrywkę.
Tak. Czy jutro powinno być o którejś godzinie?
Rozumiem. Jasne. O, ale przydzwoni. Miazga. Miazga z wroga.
Muszę się uleczyć, muszę do krzaka, żeby nie zabili mnie.
Aha. Rozumiem. I teraz naparzana.
Teraz można atakować.
Pięknie. Mistrzostwo świata. Trzeba wiedzieć, co robić w tej grze. To na pewno doświadczenie wynikające z wielu godzin gry. Nie każdy.
Bo trzeba umieć grać postaciami, to szybko się da nauczyć. Po prostu trzeba opanować.
Rozumiem, bo każda postać ma inną swoją jakąś...
Tak. Po prostu inne, różne postacie mają na blisko, na daleko.
Rozumiem.
Najlepsze to są te postacie, co na daleko, ale na blisko, z drugiej strony jak ktoś jest obok ciebie, no to można atakować wtedy.
Szybko. No dobrze, czyli zrobiliśmy w końcu to zadanie, czy jeszcze nie?
Tak. Jeszcze nie.
Jeszcze jedna runda?
Jeszcze musimy, tak.
A, no to jedziemy jeszcze jedną rundę. Specjalnie dla Was i odkrywamy nową postać.
Nową, tak.
Podobno bardzo rzadko.
Tak, bo one są bardzo rzadkie do zdobycia.
A my mieliśmy takiego farta, że zdobyliśmy.
Tak, bo to na początkowych graczy nieraz różne postacie się mogą trafić. Niektórzy mają takie szczęście, że na początku kruka trafią.
A my... A Kruk, co to za postać?
Kruk to taki, który truje takimi swoimi nożami.
Rozumiem.
Niektórzy widzowie chyba wiedzą, co to Król.
Tak, na pewno bardziej doświadczeni, to dla nich nasza tutaj rozgrywka jest być może bardzo nudna, a dla początkujących pewnie coś wniesie, a może ułatwi w wielu sytuacjach, rozjaśni działanie, zadanie. Tak, jest, widzę cel, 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 uciekła nam.
Teraz lecimy zabić Szelkę.
Dała dyla.
Żegnamy Szelka.
I wykonaliśmy ostatnie zadanie.
Tak.
Pięknie. Jesteśmy mistrzami. Dzisiaj mistrzowska runda, mistrzowski odcinek.
To może zagramy jeszcze kolejną rundkę, jak mamy skończyć to wyzwanie?
No to gramy. Zrób.
Mamy coś na razie do odebrania.
Ale no dobrze.
O, nowe wyzwanie.
Zróbmy tak.
Czyli to trzeba poczekać, aż się skończy ten czas.
Rozumiem.
To na razie róbmy wyzwanie.
Dokończmy wyzwanie. Tak jak obiecaliśmy naszym widzom, dokończamy wyzwanie.
Tak. Żeby widzowie dokończali wyzwania, bo to dzięki tym wyzwaniom można tego dostawać.
Postać rozbudować, rozumiem.
Tak.
Czyli nie warto nie dokończać.
Tak.
Czyli trzeba lepiej dokończyć, zamknąć wyzwanie i...
I z tego karnetu warto zbierać gemy, bo one nieraz pomagają. Za te gemy można w następnym karnecie kupić karnet. Ten, co nie kupiliście w tym sezonie, no to kupicie w następnym.
Rozumiem. Yowi Jowita mówiła nam w jednym z odcinków, że bardzo fajnie się gra właśnie rozgrywki prowadzi drużynowo, że fajnie z innymi postaciami, z innymi ludźmi prowadzić jakąś ciekawą rozgrywkę. Czy to prawda, czy to fakt, że no faktycznie żeśmy ostatnio dostali mucę niesamowitą w rozgrywkach drużynowych, bo jedna czy dwie rozgrywki nam się udało tylko wygrać, a może i nawet nie. Ale było całkiem nieźle. Ale tutaj gadu gadu, a my kolejną rundkę na pierwszym miejscu zamykamy.
Tak.
Specjalnie dla was.
Bo to dzięki temu, że na parach można lepiej wygrywać. Nie zginiesz od razu na solo, bo na solo da się zginąć.
Lepiej się... Rozumiem. Tutaj można się schować, uciec, jeszcze, a druga...
Ale to jest jeden plus na solo, że można więcej gemów zbierać dla siebie jakby.
Rozumiem. Rozumiem. Sprawa jasna.
To gramy kolejną rundkę.
A dużo nam zostało jeszcze?
Zobaczmy.
Do końca?
Tak, jeszcze jedną rundkę musimy.
Jeszcze jedna, czyli jednak było 8 wygranych. Nie 5, tylko 8.
Tak. Bo to w niektórych postaci jest 5.
Rozumiem, a tutaj jest 8 akurat. No to informacja sprostująca dla naszych widzów będzie 8 i jest to ostatnia runda.
No bo to są różne bo to są różne misje po ulecz, zadaj, wygraj.
Rozumiem, a dla nas jest to ostatnia misja.
Tak. Albo jeszcze ostatnia taka misja może być pokonaj 15 graczy, 5.
Rozumiem, czyli tak może się to rozbudować w trakcie gry, tak? Czy raczej nie? Czyli jeżeli jest 8, to 8, tak?
Tak.
Bo to zależy od gry, ile ci da wyzwań.
Rozumiem.
O nie, zginąłem.
Ale ktoś gra, czy nie?
Mój sojusznik jeszcze żyje.
A my odżyjemy, czy nie?
Odżyjemy. Trzeba poczekać te 10 sekund.
Chyba że się skończy rozgrywka, tak?
No się skończyła rozgrywka, bo akurat pokonał.
Czyli tym razem się nam nie udało. Czy udało?
Znaczy udało nam się, bo to dzięki sojusznikowi naszemu.
No to super, no to mieliśmy trochę szczęścia, co?
Tak.
W tej rozgrywce
Bo jakby sojusznik zginął, no to byśmy musieli jeszcze raz zagrać El Primo. O, dostaliśmy dwa.
50
550 pieniążków i skrzynka.
monet.
46 monet. Ulepszenie do nowej postaci, czyli Darryla.
Darryla. Ulepszenie Bulla.
Ulepszenie do Bulla 9.
Ulepszenie Denity.
12 do Nity.
Same sukcesy. W dzisiejszym odcinku same sukcesy.
Ulepszamy Nitę na rangę szóstą.
Mega.
Bierzemy nową naszą postać, czyli Darryla, bardzo rzadką postać. Na początku postacie są zawsze na zerowej, czyli inaczej na pierwszej randze i na mocy pierwszej. To za pieniążki trzeba ulepszyć te postacie.
Rozumiem, czyli zbieramy monety, ulepszamy. Sprawdźmy, jakie funkcje ma ciekawe Darryl.
I jeszcze coś dopowiem, że do tych postaci można tylko max 10 mocy.
Rozumiem.
Ranga to różnie, do 100, do 90. Ja mam niektóre do 16 na swoim koncie. Darryl potrafię jako beczka. Beczką się staje taką.
Aha, i miażdży przeciwnika, tak?
To znaczy on może uciec dzięki tej mocy.
Aha, czyli ta kula się wtedy ucieka, tak?
Tak.
<laughs> Dobrze zrozumiałem? Chyba tak.
Tak. On jeszcze jak chodzi, to też to pomaga mu.
Aha, rozumiem, ale to dajesz, naparzasz. Nowa postać, niezbyt ulepszona, a tutaj widzę, że raczej przeciwnicy tutaj
Nie dają sobie rady ze mną.
nie dają sobie rady.
O, mieliśmy tą też rzadką postać. Co ona też potrafi bić.
Czyżbyśmy wygrali?
Tak.
Pięknie, no mistrzami świata jesteśmy. W dzisiejszym odcinku jesteśmy mistrzami świata. Dobrze, co proponujesz jeszcze naszym widzom w dzisiejszym odcinku na sam koniec pokazać?
No, ja bym jeszcze na sam koniec wolał zagrać jeszcze jedną rundkę, żeby mógł wbić chociaż trzecią rangę.
Ale No to wbijamy trzecią rangę. To jeszcze jedna rundka specjalnie dla Was, dla wbicia trzeciej rangi. Poszły konie po bekonie.
O, mamy na szczęście w ekipie tą Nitę.
Naparzaj Nita. Naparzamy.
O, fajne połączenie El Primo i Rosa. Niestety El Primo i Rosa zginęli.
Zawinęli się.
Ale dzięki tej mocy też skrzynki można niszczyć.
On ma 4 lufy w broniach, dwie bronie, ale po 4 strzały aż.
Peters, jakie gry polecasz dla młodszych użytkowników? Roblox pewnie?
Robloxa dla młodszych jeszcze na pewno Brawl Starsa, a dla starszych no to już Fortnite'a, GTA, CSGO.
Rozumiem. GTA to chyba trzeba mieć 18+, co?
A to przepraszam, to dla 18 już lat.
Rozumiem, rozumiem. Dobrze. Jaki mamy poziom? Jaką rangę mamy?
Rangę drugą. Jeszcze musimy jeszcze jedną rundkę, żeby...
No to naparzamy jeszcze jedną rundkę, zdobywamy trzecią rangę i dzisiejszy odcinek zamykamy. Zachęcamy do lajkowania, polubienia i zgłaszania ciekawych propozycji, ciekawych rozwiązań, porad dla nas, my dla Was i Wy dla nas.
Mamy znowu Bulla w ekipie. Chyba już ma więcej ten Bull życia niż ten poprzedni.
No Bull to myślę, że to jest postać, która już jest całkiem nieźle dopracowana.
On ma jedną lufę, ale 3 strzały zawsze oddaje.
Trzy strzały, czyli jak z takiej lufy zadymi, to ogień w szopie.
Tak. O nie, zabił mnie. Bull dajesz. O, Bull.
Myślisz, że da radę?
Tak, da radę.
No ale zostały jeszcze łącznie trzy drużyny, czyli jeszcze dwie drużyny musimy
Tak. On da radę. Ten Bull.
Oj, chyba misio go da?
Ale ją porobiłem.
A ty odżyłeś?
Tak. No i znowu zginąłem.
Oj, chyba coś nie pykło, co w tej rundzie?
Bull dajesz. No i znowu wygraliśmy.
Mega! No dzisiaj mamy zawodowe wsparcie i zawodowego zawodnika, dlatego nam wszystkie rundy teoretycznie kończymy na pierwszym miejscu i rozgrywka robi się coraz bardziej ciekawa, aż szkoda kończyć. Jest trzecia ranga i jest trzecia ranga.
O, mamy ulepszenie do moc. Ulepszenie niech będzie do nowej postaci.
Super.
No to na koniec ją ulepszymy. No i jest na mocy drugiej. Pieniążków mamy 986, 20 gemów.
Super. Dziękujemy za to, że dzisiaj byliście z nami w odcinku z Petersem. Adamus w tle nas tutaj obserwował. Dziękuję, zapraszamy do lajkowania, polubienia, zgłaszania, tak jak mówiłem wcześniej, ciekawych, inspirujących porad, za co będziemy Wam oczywiście wdzięczni. Jest jeden z naszych kibiców na kanale, Sport V2 bodajże, który bardzo ciekawych porad nam tutaj udzielił, wskazówek, za co bardzo dziękujemy i zapraszamy również do gry, do wspólnej rozgrywki. Dziękujemy, że byliście z nami w tym odcinku. Wszystkiego dobrego, Tech Porady i Peters. Trzymajcie się. Na razie.
Na razie.
Do zobaczenia. Hej.
Do zobaczenia.